Miłość, jak to pięknie brzmi. Pewnie nie jedna osoba chciałaby przekonać się, jak to jest kochać i być kochanym. Witam Was bardzo serdecznie przy mikrofonie Rafał Olszak, czyli Wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop z ocal siebie kropka p l. Z różnych przyczyn psychologicznych, na których omawianie nie ma tutaj miejsca, ludzie pragnący związku stosują swoisty autosabotaż, a ten rodzaj samoutrudniania potrafi znacząco zmniejszyć szanse na znalezienie kompatybilnego partnera i stworzenie wysokojakościowej, stałej relacji. W niektórych wypadkach wskazana jest wręcz psychoterapia, ale czasami nawet częściowe ograniczenie autosabotażu może dać wymierny efekt i znacząco poprawić perspektywy na znalezienie miłości, dlatego dzisiaj poopowiadam Wam o różnych formach autosabotażu, jak również troszeczkę napomknę o tym, jak sobie radzić, aby sytuację poprawić. Pierwszy rodzaj to nadmierne środki ostrożności. Czasami ludzie zmieniają się w bardzo przeczulony radar na wszelkie odstępstwa od upragnionego ideału albo na najlżejsze nawet formy niezręcznych zachowań. W efekcie ich nastawienie w kontekście związków i randek można określić jako myślenie dychotomiczne, czyli zero-jedynkowe, czarno-białe, myślenie w stylu albo, albo, wszystko, albo nic. Tymczasem warto przyjąć do wiadomości, że ideałów nie ma, więc poszukiwanie swoistego jednorożca będzie obfitować wielką frustracją, no a cały proces doboru partnera okaże się bezowocny. Osoby przejawiające taką postawę powinny postarać się nieco wyluzować, wiecie, no trochę spuścić z tonu, przestać tak dogmatycznie o tym myśleć, być aż tak zasadnicze, no po to, aby zrozumieć, że ten drugi człowiek to jest istota ludzka, a zatem siłą rzeczy ktoś niedoskonały. Może zrobi czasem coś niezręcznego, coś, co nam nie przypadnie do gustu, ale to nie oznacza od razu, że należałoby go postrzegać jako skończonego toksyka, kogoś, kto absolutnie nie nadaje się do relacji, bo gdybyśmy tak stawiali sprawę na ostrzu noża, ilekroć pojawi się jakieś zawirowanie, jakaś niezręczność, no to w zasadzie musielibyśmy rezygnować z praktycznie każdego, no bo każdemu coś może się przytrafić. Kolejny rodzaj autosabotażu to nadmierne starania. Niektórzy ludzie z powodu przedłużającej się samotności popadają wręcz w desperację i od razu dają się na złotej tacy, bardzo wcześnie okazują, że skłonni są postawić wszystko na jedną kartę, zaangażować się bez reszty, a przy tym są aż za mili, Zbyt słodcy, przesadnie romantyczni, ewidentnie przedwcześnie deklarują bardzo poważne zamiary lub snują historię o układaniu sobie z kimś życia. Na przykład na pierwszej randce planują już rodzinę, a przynajmniej próbują, bo ta druga strona zwykle zaczyna robić duże oczy i właściwie nie wie, jak do tego tematu podejść. Bywa, że takie działania podejmują nawet jeszcze przed spotkaniem kogoś chociażby, no, z kim nawiązali jakiś kontakt przez aplikację randkową. Czyli jeszcze człowieka nie widzieli, a już pojawiają się z ich strony jakieś bardzo poważne deklaracje czy wyznania miłości. Jeśli nie na pierwszej, to może na drugiej randeczce takie historie mogą się przytrafić, no i to może spłoszyć kogoś, kto, kto nie jest w gorącej wodzie kąpany. No bo właśnie, ktoś, kto jest zdesperowany, no jest raczej dość zniechęcający, nie wydaje się atrakcyjny, właściwie może wręcz odpychać ta desperacja. Gdy pachnie desperacją, to nie jest to zapach przyjemny, no więc dobrze jest starać się przyłapywać na takich odjazdach, takich falstartach, takich przedwczesnych, jakichś tam poważnych deklaracjach, bo w przeciwnym razie no to niestety ludzie, którzy po, po poważnie faktycznie myślą o związku, no to się spłoszą, bo to może być zbyt ekspresowo, będą odbierali to jako jakieś próby bombardowania miłością, czy właśnie kontaktu z kimś, kto, kto ma tak niską wartość na rynku matrymonialnym czy randkowym, że on właściwie jest wręcz zdesperowany, a zatem no najwyraźniej no nie jest to zbyt dobry kandydat. Więc panowie, dobrze, żeby się skupili na tym, aby postarać się przestać być jak biały rycerz tak zwany, czy też przejawiać tak zwany syndrom białego mm, rycerza, czy miłego faceta. Panie natomiast dobrze, aby się też rozeznały trochę w takiej materii jak kobiety kochające za bardzo. Taka książka zresztą istnieje, dość mocna lektura, ale panie też mają coś tutaj do zrobienia, no bo czasami naprawdę, no już praktycznie pod koniec pierwszej randki potrafią snuć historię na temat tego, ile będzie dzieci, co nie, niekoniecznie mężczyznom może się spodobać, no bo to jest jakieś galopujące tempo. Pamiętać należy o tym, że chociaż mówi się tak, co jest jednak dyskutowane, że panie przejawiają instynkt macierzyński, one mogą tak czuć, że chcą mieć potomstwo, to mężczyzna raczej czuje, że chce mieć potomstwo dopiero wtedy, gdy ma odpowiednią kandydatkę, gdy czuje miłość do określonej kobiety, widzi, jak ona go traktuje, jak ona się z nim obchodzi, czuje też, że po przyjściu na świat dziecka ona nie zaniedba go, nie zaniedba relacji partnerskiej i wtedy pojawia się w nim ta myśl o tym, że fajnie byłoby mieć z tą konkretną kobietą właśnie potomstwo. Mężczyźni dużo rzadziej przejawiają takie myślenie, że generalnie chcą mieć dzieci, tak abstrakcyjnie, w ogóle abstrahując od, od osoby, od kobiety konkretnej, bo, bo im się to dopiero pojawia wtedy, kiedy ta kandydatka się pojawia.
Kolejny przykład autosabotażu to unikanie poprzez wrogość. Niektórzy ludzie, zwłaszcza mający za sobą bolesne zawody miłosne, doświadczenia zdrady bądź licznych odrzuceń, stają się wrogo nastawieni do płci przeciwnej. Bywają zatem uszczypliwi, im się to wylewa, nawet gdy oni za bardzo tego nie chcą albo nie są zbyt tego świadomi. To samo się pojawia jakby w ich komunikacji, w ich stylu bycia. Wygłaszają nawet mimowolnie złośliwe komentarze, wbijają szpile przy każdej sposobności, miewają dokuczliwe opisy w profilach randkowych na aplikacjach czy portalach, publikują jakieś wredne teksty, komentarze, memy w mediach społecznościowych. Na to oczywiście zraża. Taka osoba przypomina bowiem kaktusa w sumie i to z bardzo długimi kolcami. Nikt nie zbliży się do niej, a i ona sama nie ma jak do kogoś podejść bliżej, bo rani po prostu, zniechęca. Osoby te powinny zainteresować się zagadnieniami takimi jak komunikacja bez przemocy, dyplomacja nawet, asertywna komunikacja bez przekraczania granic, no jak również pielęgnować w sobie pokorę. Warto też pamiętać, że mowa jest srebrem, a milczenie jest złotem, więc lepiej słowa ważyć niż liczyć. Można za dużo powiedzieć, niepotrzebnie kogoś do siebie zniechęcając, jeżeli pociśnie się tej płci przeciwnej za ostro. No i tutaj w tej grupie osób unikających poprzez wrogość często są ludzie, którzy wsiąkają nadmiernie w różne środowiska, grupy internetowe, które właściwie przez większość czasu atakują płeć przeciwną. I tutaj nie ma to znaczenia, czy to są jakieś radykalne środowiska redpilowców, i tu mówię o mężczyznach, czy też radykalne środowiska feministyczne, które też nic innego nie robią, tylko zastanawiają się, jak uprzykrzyć czy życie mężczyznom, czy im dokuczyć. No jeżeli ktoś tkwi w takich grupach, to też przesiąka w tym na wskroś, więc no potem sam to przejawia, no, mając taką postawę wobec płci przeciwnej, no to trudno się spodziewać, że ktoś będzie się chciał z taką osobą związać. Następny typ autosabotażu to unikanie poprzez uprzedzenia. No i to się trochę wiąże właśnie z tym, z tymi grupami, również jak wspomniałem, tam też można się uprzedzić do przy, płci przeciwnej. Natomiast y, uważam, że ten typ autosabotażu zasługu-, zasługuje na takie wyodrębnienie i szczególne tutaj mm, takie podkreślenie, ponieważ to jest niestety bardzo powszechne zjawisko. Mnóstwo jest, a to na TikToku, a to na Instagramie, a to w innych mediach społecznościowych, takich twórców, którzy przejawiają dużo takiego jadu, takiej goryczy wobec płci przeciwnej.
Ale to nie są tylko ataki, bo ataki są takie ewidentnie tutaj widoczne, takie rażące, tak gołym okiem to widać. I te ataki to pewnie bardziej są charakterystyczne dla unikania poprzez wrogość. Ale to uprzedzenie może mieć też inny charakter. No i na przykład ktoś może mieć takie nastawienie, że płeć przeciwna to jest tylko do wyzysku, do wykorzystania, że ona nie umie kochać, więc trzeba ją wmanewrować w związek, trzeba ją zmanipulować, trzeba jego złapać za dziecko, trzeba jej namieszać w głowie, nawijać makaron na uszy, trzeba w jakiś określony sposób rozgrywać tego drugiego człowieka. I to są niezliczone wręcz materiały w sieci na temat tego, jak brutalnie uwodzić, bałamucić, jak wkręcać, jak tam urabiać i tak dalej, i tak dalej, jak postępować, jak rozgrywać drugiego człowieka. No ale jeżeli taka osoba zacznie przejawiać tego typu strategie zachowania wobec wysokojakościowego partnera, człowieka, który ma wysokie poczucie własnej wartości, który jest pewny siebie, który umie wyznaczać granice, jest asertywny, wie ile jest wart, no to ten człowiek natychmiast się ulotni, bo nikt nie chce, aby ktoś nim manipulował i próbował go rozgrywać. Kolejna sprawa to jest sabotaż, który określiłbym jako unikanie poprzez obrzydzanie siebie. Niektórzy ludzie w tak głębokim stopniu wierzą, że nie są godni miłości, że zaniedbują się na wiele różnych sposobów. Nie chodzi tylko o wygląd, ale też o brak jakościowego czasu wśród ludzi, o brak życia towarzyskiego. Te osoby zaniedbują urodę, czasem higienę, styl życia sprzyjający poznawaniu nowych osób. Zamykają się niejako w swoich hermetycznych kręgach, grzęzną w kolejnach szlaków, które przemierzają na co dzień, nie wychodzą poza tą tak zwaną strefę komfortu, a niekiedy wręcz w czasie wolnym zamykają się właściwie w czterech ścianach i stają się kimś, kogo slangowo określić można by jako no life. Taki człowiek bez życia, taki zarazem nieżyciowy. Zapuszczanie się, odpuszczanie sobie życia to najprostszy sposób na udaremnienie szans na wysokojakościowy związek z kompatybilną, atrakcyjną osobą. Tacy ludzie powinni przemyśleć możliwe zmiany i przygotować plan stopniowego wychodzenia z tej pułapki autosabotażu poprzez częstszy udział w życiu społecznym, w życiu towarzyskim, jak również często potrzebują pomyśleć o tym, jak zrobić sobie coś w rodzaju glow up, czyli poprawę wizerunku pod kątem atrakcyjności, uwzględniając zwłaszcza to, co podoba się grupie docelowej, bo to nie może być tak, że to na poziomie abstrakcji jest rozpatrywane, tylko trzeba wiedzieć, kogo się szuka, no i pod kątem tego odpowiednio zadbać o te aspekty, które dla tego człowieka mogą być atrakcyjne. No jeżeli ktoś na przykład wymarzył sobie trenera personalnego albo trenerkę fitness, czyli człowieka, który żyje sportem, żyje taką aktywnością, wiele czasu na to poświęca. Natomiast ta osoba poszukująca, no właściwie jest kanapowcem z dużą nadwagą, no to trudno się spodziewać, żeby to musiało tutaj jakoś e, zaprocentować czymś innym niż e, frustracja, zawód, rozczarowanie, bo, bo przecież no to by właściwie nawet było trudne do wyobrażenia. Ja nie mówię, że to się absolutnie nie może zdarzyć, bo może ten kanapowiec będzie miał coś, coś takiego, co zrekompensuje te, te braki w tym stylu sportowym życia. Jakkolwiek, no, e, nie spodziewałbym się tego zbytnio. Kolejny autosabotaż to unikanie poprzez nierealistyczne oczekiwania. Niektórzy ludzie mają iście fantastyczne wyobrażenia o randkach i związku albo skrajnie zawyżone standardy. Szukają kogoś pięknego, choć sami zdecydowanie piękni nie są. Kogoś bardzo majętnego, choć nie mają do zaoferowania nic, co byłoby dla osoby bogatej atrakcyjne. Spodziewają się niezwykle przystojnej osoby, no a sami mają poważne braki, nawet w sferze higieny, dajmy na to, albo chcą, by druga strona niebywale przeinwestowywała, bo sami nie zamierzają się wysilić, wnieść w znajomość coś od siebie. Takie nastawienie spowoduje powstanie toksycznego związku lub będzie skazywać na samotność. Tak czy inaczej wymaga korekty. Należy urealnić swoje oczekiwania, dostosowując je do własnych możliwości i jednocześnie pracować na rzecz własnej, szeroko pojmowanej atrakcyjności, mając, podobnie jak już mówiłem wcześniej, szczególnie na względzie rozwinięcie tych atrybutów, które są atrakcyjne dla grupy docelowej. Natomiast świat fantazji i złudzeń lepiej porzucić. No, zwłaszcza gdy chce się prawdziwej relacji. I wreszcie ostatni typ autosabotażu, jakim chciałbym tu wspomnieć, to unikanie poprzez ograniczenie zaangażowania. Niektórzy ludzie deklarują, że chcą miłości, ale nie są skłonni wysilić się na rzecz tego celu. Nie starają się poznać i uwzględnić, jakie oczekiwania i potrzeby ma płeć przeciwna. A gdy już zanosi się na relacje, dają od siebie tylko jakieś głodowe racje. Dają od siebie tak niewiele, że wysokowartościowi partnerzy błyskawicznie ulatniają się. Poziom zaangażowania w budowanie relacji ze strony osób stosujących ten rodzaj autosabotażu jest tak niski, że na zbudowanie czegoś sensownego praktycznie nie ma szans. Czasami przypomina to wręcz podejście narcystyczne i eksploatatorskie, czyli chęć zrzucenia niemal wszystkich wysiłków związanych z budowaniem czy inicjowaniem relacji na płeć przeciwną.
Wartościowi partnerzy nie zaakceptują takiej dozy egoizmu, egocentryzmu, to jest skupiania się na sobie, więc nie będą zainteresowani. Pozostaną tylko ci, którzy a, jakoś to zniosą, jakoś to tam sobie wytrzymają, ponieważ nie mają poważnych zamiarów, więc co najwyżej sobie poużywają, a potem wywalą kogoś takiego. No więc może lepiej nie skazywać się na taki scenariusz. Jeżeli pragniemy związku, w którym będzie zaangażowanie, to niech ono będzie dzielone, a nie tak, że tylko będzie zrzucane komuś jednej stronie na głowę, bo ta osoba po prostu stwierdzi, że jest wmanewrowywana w jakąś asymetrię, w jakieś przeinwestowywanie, no i prędzej czy później ulotni się. I na dzisiaj to by było tyle. Jeśli słuchacz czy słuchaczka chciałby dowiedzieć się więcej o radzeniu sobie z takimi sprawami, no to może skonsultować się przez Skype ze mną, poprzez stronę ocal siebie kropka p l można się na takie spotkanie umówić, ale przede wszystkim może zainteresować się kursem o nazwie Jak znaleźć miłość. Informacje na jego temat, link do strony, gdzie, gdzie jest on przedstawiony, znajduje się, znajdują się w opisie tego filmu. Tymczasem dziękuję za uwagę, mówił dla Was Rafał Olszak, czyli Wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop. Proste.